Budzi ksiewcy. Obudzi twoją duszę codziennie. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do tłumów: Z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przymawiają swym rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł bowiem Jan nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Niech będzie pochwalony Chrystus. wstaliśmy, pan Bóg dał nam kolejny dzień, witamy w budziku. Konkret. Mamy świętego Jana, tak? Gość nie jadł, nie pił, pościł, nie w sierści wielbłądej, mówił dziwak, szedł Jezus Chrystus, je, pije, wychodzi do wszystkich, po kolei wszystkich zauważa, żarłok i pijak. Jak mamy my się odnaleźć dzisiaj? W którą stronę mamy iść? Uwaga! Ludzi niewierzących od ludzi wierzących różni tylko, a może aż, punkt odniesienia. Dla ludzi niewierzących, dla ludzi żyjących światem, punkt odniesienia jest to, jak oni sami myślą. To, co oni mają tutaj. Punktem odniesienia dla ludzi wierzących jest uwaga, to, co myśli Bóg, to, co zrobiłby Jezus, to jakby się On zachował. Więc mamy za każdym razem, kiedy coś powiemy, kiedy coś zrobimy, mamy zastanawiać się w sercu i w myślach, co by zrobił Jezus. I wtedy punkt odniesienia nie jest nawet nasz, wykracza poza nas nasze y, rozumowanie. Przykład. Zaniacek Pulikowski, polecam czytać, on opowiadał, że przyszła do niego para, która się rozsypała małżeńska. Co przeważyło tę rzeczywistość? Kiedy on, który ma dwie restauracje, wyszedł ze swoją żoną na spacer. Ona zapomniała portfela i chciała skorzystać z ubikacji. Wiadomo, że jak się idzie, no to nie ma takich miejskich ubikacji. Trzeba by było w tej miejskiej ubikacji zapłacić. Tam chyba dwa złote. Nie miała portfela. Prosiła go o dwa złote. I on mówi, ja zarządzam pieniędzmi. Ja będę wiedział, na co wydaje. Ja je zarobiłem, więc ja je będę gospodarował. I nie chciał dać swojej żonie 2 zł na ubikację. Dopiero po jakimś czasie, po jakimś czasie znaleźli ubikację w restauracji, w której można było skorzystać. I ona mówi, to przeważyło. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że punkt odniesienia. Ma wykraczać poza nasze racje, nawet jak to zarobiłem. Ma wykraczać poza nasz sposób bycia, rozumowania. Dlaczego? Dlatego, że Pan Bóg ma lepszy plan i w tym momencie wygrał pieniądz. W tym momencie wygrało wszystko to, co jest moje i ja na to zarobiłem. Miłość przegrała, relacja przegrała, wygrało co innego. Do czego zachęcam? Jean Carbon mówi, że jeśli mamy budować relacje, to nigdy nie mamy patrzeć z strony swojej racji, tylko od tego, jakby to zrobił Pan Jezus. Więc dzisiaj, zanim coś powiemy, co może być trudne, zanim coś zrobimy, zapytajmy się siebie, co by zrobił Jezus. Pozdrawiam i dobrego dnia życzę. Cześć, Boże!